Siemacie, siemacie, hardkorowi gracze. <clears throat> Kolejna paczuszka z morelków. Obejrzymy sobie najpierw ją dookoła. Wygląda przyzwoicie, trochę porysowana. Tu jakaś mała dziureczka. Z tej strony też jakaś dziureczka. Trochę poobijana. <clears throat> No i ktoś mi powie, że generalnie pakowanie nie ma znaczenia i że w foliopaku można wysyłać taki delikatny sprzęt. No on jest delikatny, jak na to patrzeć. <clears throat> Zakładając, że generalnie producent sam zadbał o dobre opakowanie, to producent pakuje ją na tyle dobrze, żeby każda karta, na przykład ten szafir, ten o tu, żeby przyjechał w jednym kawałku, <clears throat> niepołamany, niepogięty, ani niepoobijany, jak jest w kontenerze, czy na jakiejś dużej palecie, w dużej ilości, gdzie jedna karta obok drugiej karty zabezpiecza się nawzajem. Jak mamy kartę pojedynczą sztukę, to zawsze ten dodatkowy kartonik, jakieś wypełnienie jak tutaj, to jest dobry pomysł, bardzo dobry pomysł. I tutaj Morele zdecydowanie stanęło na wysokości zadania i XFX Mercury w kolorze białym przyjechało cało i zdrowo. Przynajmniej tak to wygląda. Najbardziej wypasiona wersja tej karty w całym zestawieniu. Z odczepianymi wentylatorami oraz, co ważne, z komorą parową. Ta karta ma komorę parową. Drugą kartą, która na pewno ma komorę parową, jest jeszcze Szafir Nitro. Szafir Nitro. I nie kojarzę, żeby jeszcze któryś model miał ten dodatkowy bajerek. Także generalnie najdroższe modele się tym cechują. I na pewno jest to Szafir Nitro i właśnie ten XFX. XFX w ogóle się wycwanił i trzy wersje tej karty wypuszcza. Quicksilver, ona jest środkowa. Swift, najniższy model, potem Quicksilver i potem jest Mercury. I w każdej tej części, w każdym tym segmencie jest jeszcze wersja z magnetycznymi wentylatorami bądź ze zwykłymi.
RGB bądź nie RGB. No cudawianki po prostu. XFX, szczerze powiedziawszy, popisał się troszeczkę i chyba ma najbogatszą ofertę tych kart ogólnie na rynku. Tu mamy różne haszkodziki do instrukcji i innych tego typu tematów. Bardzo ładnie zapakowana jest ta karta. Pierwszy gruby bardzo gąbeczka i wentylatory. Odczepiane magnetyczne wentylatory. Bardzo ciekawa opcja. Lecimy dalej. Tu jest instrukcja, co możemy i w jaki sposób, jak się zakłada te wentylatory. Sympatycznie. Karta nie jest zabezpieczona żadną jeszcze antystatyczną folią. Piękny, śliczny, srebrny dystans, podpórka pod kartę graficzną. To jest kabelek biały do RGB. O, a tu chyba wychodzi na to, że tu mamy do wpięcia w kartę graficzną, a to w płytę główną, czyli z poziomu płyty głównej można sterować RGB, a RGB konkretnie. Kurde, no to pierwszy raz taką opcję widzę. I uj, karta ciężko siedzi. No, wyjdziesz bez... No nie ma tu żadnych dodatkowych, ale ciężka jest skubana. Ja cię kręcę. No powiem wam, że wygląda to kozacko. <laughs> Trzy wtyczki PCI Express. Tu mamy jeszcze przełącznik BIOSu. Obok mamy wejście na ten kabelek RGB. Trzy DisplayPorty, jedno HDMI. Sympatycznie, sympatycznie. Wygląda to naprawdę dobrze. Ogólnie karta jest ciężka. W pudełku już nic więcej nie ma. I no kurczę, powiem wam, że widać, że jest to karta premium. Ja zapłaciłem za nią równiutko 4000 zł bez jednego grosza. 3999 zł. I tutaj już widać, że jest komora parowa stykająca się z rdzeniem karty.
Plus płytka, która jest niżej tutaj, rozszerzająca się na pamięci, ale ciężka jest skubana. <clears throat> No powiem Wam, że jest moc. Jest wygląd, jest ciężar, jest zajebiście. Jest zajebiście. I myślałem, że będzie trochę tandetnie, ale nie jest zupełnie tandetnie. Tu mamy podświetlany pasek. On jest RGB. Jakaś folika na nim jest, ale na razie nie będę tego zdejmował. <clears throat> Zacnie to wygląda. Bardzo zacnie. Kurde, czadowo wygląda ta karta. Ile tu jest heatpipe'ów? Z 7 heatpipe'ów tam jest. Tu mam jeszcze starszą wersję. To jest 7900 XTX. Też wersja z odczepianymi wentylatorami. Też grubas, wielkolud. Obie karty są przeogromne. Aczkolwiek, nie, nawet ta sama długość praktycznie jest. No troszeczkę ta biała jest troszeczkę krótsza. Ale wielkość 4 sloty. No jest moc. <laughs> Kurde. Wygląd XFX w ogóle według mnie od paru lat wypuszcza najfajniejsze wersje Radeonów. No monstrum. Bardzo ładna. Potężny radiator. 6 albo nawet 7 mm, nie, chyba 8 mm. Heatpipe'y są chyba 8 mm z tego, co widzę. Kurczę, ale jestem ciekaw, jak to będzie chodzić. No dobra, to tyle z unboxingu. Wiem, że miały być testy w 3-4 dni po tym, jak się Szafir pojawił u mnie, ale miałem pewne problemy z tą kartą, ale o tym już w samej recenzji. W międzyczasie też widzieliście rozpakowanie Hellhounda i ta karta mnie naprawdę zadziwia. Ta jest... No, dobra, to generalnie rzecz ujmując widzimy się jak najszybciej, mam nadzieję, jak przetestuję te wszystkie potworki. Albo ewentualnie będę wypuszczał testy jakoś na bieżąco, bo praca zawodowa, opieka nad synem i jeszcze testowanie tych kart graficznych mnie, że tak powiem, troszkę przerosła. <laughs> Przyznam się szczerze, że mnie przerosła. Dobra, nie marudzę, nie stękam. Do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo.